Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Jest poniedziałek, godzina siódma trzydzieści. Ja jadę się rozładować, moi drodzy, po nieszczęsnym poprzednim tygodniu. Eee, no, jadę się rozładować i później będę czekał na dalsze instrukcje. Co, jak, po co i na co, ale jakby nie patrzył, no to też tam, kurde, trochę się zejdzie. Myślę, że do dwunastej, trzynastej na pewno z tymi rozładunkami. No w Radonicach będę zrzucał siedem tylko paletek. No i będę gdzieś na godzinę dziewiątą dwadzieścia sześć pokazuje mi. No i później no, siedem paletek zrzucę. No i dalej by było, trzeba byłoby jechać. I jak się rozładuję, mam dać znać. Dadzą mi robotę i... No i tu w tym tygodniu chyba nastąpi zmiana, bo będę, zostanę tutaj na... na kraju. Żegnałem się, kurde, z Paciaciakową. A tu Paciaciakowa dzisiaj będzie dawać mi robotę już. I w tym tygodniu. Ale czy tylko w tym tygodniu? No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. No bo dzieje się, dzieje się, moi drodzy. Ze względu na, na ten pakiet mobilności. Ceny paliw, nowy ład, zmiany tych stawek vatowskich z paliwa. No nie, no ciężko, ciężko jest tym przedsiębiorcom jako tako, kurde, się odnaleźć teraz na raz, jak wszystko się tam złożyło, tak? Stawki za granicą też są takie lichawe, no paliwo w cholerę drogie. No nie wiem, no zobaczymy. No na razie ten tydzień będę jeździł na kraju, no bo ze względu na to, że no tutaj się rozładuję i, i jeszcze muszę podjechać podjechać autem na serwis na chwilę. No. No i to się zejdzie. No dzisiaj się rozładowuje, jutro serwis, no to wtorek nie opłaca się wyjeżdżać. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Czy będziemy wyjeżdżać, czy nie będziemy wyjeżdżać na zagranicę w najbliższym czasie. No zobaczymy. Wszystko się musi e, wyjaśnić i wyklarować z tym, kurde, tym wszystkim, co się teraz dzieje. I No zobaczymy. Dobrze, że jest chociaż możliwość, kurde, jakiejkolwiek pracy. Gdyby w ogóle nie było możliwości e, jakiejkolwiek pracy, no to wtedy by było gorzej. No a tutaj to dla mnie to jest nic tam nowego. To co, to, co było, tak? Robię to, co, to, co robiłem. Czyli jeżdżę. A właśnie, że jeżdżę. Ale nie wiecie, czym jadę. Marka się nie zmieniła, też D A F. Już jeszcze innym, trzecim jadę, który już teraz chyba też zostanie już u mnie na, na stanie. O, ale tutaj to lubię jeździć. Ale to później. Na razie niech to zostanie tajemnicą. No i już, moi drodzy, jedno miejsce rozładowane. Szybka akcja. Całość operacji wyszła piętnaście minut. Bajkowo. Tak? Klapło. Jedziemy już do Wyszkowa, tylko kurde, wiecie co? Na papierach to są daty rozładunkowe jutrzejsze, nawet to pierwsze miejsce było na jutro. Eee, I... <clears throat> No i zobaczymy, co w Wyszkowie, bo też jest, że tam na jutro. Mam nadzieję, że to dzisiaj rozładuję. I kurde, chciałbym wrócić na, na bazę gdzieś. To byłaby piękna sprawa. Bo bym sobie wziął z domu, kurde, te, te bańki na, yy, na dwutlenek do akwarium. I co bym sobie jeszcze wziął? Abym sobie wziął yy, miarkę. Bo miarki nie mam. A potrzebna mi jest. No dobrze. No chyba, że gdzieś jakiś tam ma, będzie ten budowlany magazyn, sklep, market, no to sobie dokupię. Pędzimy. trzydzieści pięć kilometrów do Wyszkowa na rozładunek zostało. I się wszystko okaże. No i moi drodzy, jestem w Wyszkowie. Miałem się włączyć. No ale się zeszło. pięć i pół godziny. Bo na początku nie, bo awizacja kurna jest na jutro i koniec, nie ma takiej możliwości. No, no ale numery zostawiłem, wszystko zostawiłem, dokumenty zarejestrowane, czekałem cierpliwie. Wszystkich, wszystkich opieprzyli. Spóźnionych, niespóźnionych. No mnie teraz wzięli, jest siedemnasta pięć. No dzisiaj już nic nie załaduję.
Eee, tu mnie zdejmują, wyjeżdżam. I co? I do jutra czekam na robotę, no zanim się Dartom ogarnie, bo to pod nich wracam. No to dopiero, no nie wiem o której, dziewiąta, dziesiąta może coś dadzą. Dłuższa pauza mnie w każdym bądź razie czeka. A na tą chwilę, moi drodzy, do jutra.
The next day.
Dzień dobry. We wtorek rano za pięćdziesiąta. Zapierdzielam, moi drodzy. Zapierdzielam. Eee, gdzie zapierdzielam? Na załadunek. Na załadunek do miejscowości. Gdzie to, kurde, co ona mi tutaj? Ej. Ajajajajaj, gdzie zjeżdżasz, Marek? Jakąś pineskę tutaj weszło mi, kurde. Grill Impex do Sielunia. Sieluń. Do Sielunia i z tym będę jechał na Rzeszotary do Dino na jutro rozładunek. Tak właśnie oto. No. Wczoraj się rozładowałem, wyjechałem. No i drzymałem sobie. Do dzisiaj czekałem cierpliwie na robotę. No i dobra. Pędzim, pędzim, lecim na Szczecin, nie, na Slę, Ślęcin, Ślęcin, no. No i moi drodzy, jestem na miejscu. Tutaj jakiś fafieł stoi. Czekam, aż przyjedzie. Oj, kurde, trochę zdradziłem. Czekam, aż przyjedzie yy, magazynier po mnie. No i drapnie mnie na załadunek. Ale chyba ten P K S będzie wjeżdżał pierwszy, bo oni bez kolejki. Coś mi się wydaje, że jeżdżą. Ale zobaczymy. W każdym razie muszę i tak czekać, i tak czekać. No i cyk, jestem już w środku. I ładujemy węgiel drzewny, moi drodzy. Węgiel drzewny. Węgiel drzewny. Kontrol tu łazi, patrzą, kontrolują.
<laughs> Przyszedł wojskowy, mówi, siedź w samochodzie grzecznie, bo tu chodzą, kontrolują. Więc żeby tu nie podpaść. Chyba ta blondyneczka kontroluje. No dobra, dobra. trzydzieści trzy palety będzie do zawiezienia na Rzeszotary, więc czekamy cierpliwie. Jak załadują, bo już ładują. No i moi drodzy, załadowany, jadę. Już, o, tutaj to jest jezioro Zegrzyńskie. Na Zegrzu jestem. O, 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 tu, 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 wszystko, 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 wszystko. Tam widać. No i e, czterysta osiemdziesiąt dwa kilometry zostały do Dino. I zaraz tutaj skręcamy w lewo, jedziemy do ósemeczki i ósemeczką przez Warszawkę. I do Piotrkowa, na Bełchatów, kierunek Wrocław. I lecimy, lecimy, nie śpimy. No. No właśnie. Tu jednostka wojskowa. Ajajaj, znowu zdradziłem kolor, ojejku. No dobra. To jak już dojadę, albo gdzieś się zatrzymam, to już wam pokażę, co to jest za fura. Co to za strupek. <laughs> No. No jak widzicie, pan kapitan Jack wjechał na pokład. A to tylko znaczy jedno, że ja już jestem na miejscu i o, kopyta wyciągnięte. Dino Rzeszotary już jest. Parking. Tak więc, moi drodzy, ja dojechałem już na miejsce. Jutro o dziesiątej trzydzieści mam awizację, więc o dziesiątej będę dopiero mógł się iść zarejestrować. No. Zatrzymałem się po drodze na Osjakowie. Umyłem autko, umyłem siebie. Zjadłem. No i tu przyleciałem. Którą mamy teraz godzinę? A dwudziestą trzecią. No już tu jakiś czas jestem, więc Zaraz kładę się spać. No i tyle. A jutro wam pokażę, czym teraz jeżdżę. Co wleciało u mnie na pokład. Czym mnie szef obdarował. Dzień dobry, dzień dobry. Środa rano. Jestem już na miejscu. Na rozładunku. Pod rampą. O dziesiąta dwadzieścia trzy. O, a tak no to się prezentuje moja nowa maszyna. O. Rocznik chyba dwa tysiące dziewiętnasty, z tego co się wydaje i kojarzę. Nie jest to nowe. Trzylatek. <clears throat> Zegary już zmienione. Tutaj klimatronik. Radio to samo. A i zresztą ułożenie to jest praktycznie to samo. Tylko zobaczcie, jaka to kurna wielka szafa. Jaki to wielki dziad. No ale okej. Dobra. E, co tu z faktów e, transportowych? To to, że jestem już pod rampą, tak jak widzieliście. Czekam na rozładunek. No i co? No i później nie wiem. Nie wiem, czy coś tu przysłali, czy nie, bo nie zaglądałem. O, no, coś przysłane. Tak. A nie, miał być K G H M, a coś innego. Eee... Aha. Dobra, czyli coś. Miał być K G H M, został anulowany. A ładujemy Goczałków, Strzegomska pięćdziesiąt dwa. Jakiś yy, traktek. No. No super. No dobra. Muszę zadzwonić i się dowiedzieć dokładnie co i jak.
Skręć w lewo.
Moi drodzy, rozładowany. <clears throat> Rozładowany i już pędzę na załadunek.
Pędzę już na załadunek. <clears throat> Będę ładował no, przepotężną trasę, tak jak mówiłem, że kurde, no w Goczałkowie. Mówiłem, że miał być K G H M, a pff, dupa wyszła z tego i ładuję tu do Sosnowca, no, czyli tak jakby na zagranicę. <laughs> Chamskie to było. No dobra, to cóż, no byłoby tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami. Zapraszam na kolejne odcinki. Zachęcam do subskrypcji ci, co jeszcze nie subskrybują. Lajkowania, komentowania. Trzymajcie się, cześć. Pozdrowionka.